Hej, czas szybko leci, za nami już połowa miesiąca, a my po raz kolejny przygotowaliśmy dla Was dawkę świeżakowych newsów. Tym razem relacja z Dnia Otwartego Samorządu Studentów, Wampiriada oraz kolejna relacja z koncertu w ramach akcji Witaj na UW. Na zakończenie rozwiązanie konkursu z poprzedniego tygodnia i bilety do najbardziej studenckiego kina w mieście, Kina Atlantic. Zaczynamy! O tym, że warto działać, wspominaliśmy nie tylko w ostatnim odcinku. Samorząd Studentów Uniwersytetu Warszawskiego po raz kolejny zorganizował Dzień Otwarty dla wszystkich zainteresowanych tą formą działalności. Oczywiście nie mogło tam zabraknąć naszej ekipy. Materiał przygotowała Magdalena Raducha.
Wszyscy wiemy, że przy Uniwersytecie Warszawskim działa samorząd studentów. Jednak czy wiemy, czym się zajmuje?
No nie do końca.
Jest coś takiego?
Ja nic nie wiem na temat działalności samorządu centralnego.
A gdzie jest siedziba samorządu?
Tam?
Absolutnie nie.
Absolutnie nie mamy pojęcia.
Pewnie na małym dziedzińcu.
Na szczęście samorządowcy zorganizowali Dzień Otwarty.
W tym roku postanowiliśmy to my wyjść do studentów, a nie oczekiwać, że studenci przyjdą do nas. Zachęcamy do zaangażowania się oraz przygotowaliśmy też szereg upominków.
Warszawo damy krew. Pod takim hasłem odbyła się kolejna edycja honorowego oddania krwi przez studentów, czyli Wampiriada. Dlaczego warto pomagać, sprawdził Maurycy Pińkowski.
Jesteśmy członkiniami grupy historycznej Zgrupowanie Radosław. Akurat chodzi o to, że tematyka jest związana z Powstaniem Warszawskim. Hasło, tak jak widać, Stolica damy krew, oparte na jednym z najbardziej znanych cytatów piosenki Warszawskie Dzieci, która tak jakby kojarzy się najbardziej z historią Powstania Warszawskiego. Mamy świadomość, że to jest taka też nasza misja, żeby poza tą historią, żeby nie patrzeć cały czas tylko w przeszłość, ale także w przyszłość. No, między innymi zwracając uwagę na drugiego człowieka, bo wiadomo, no nigdy nie wiadomo, kto z nas kiedy będzie potrzebował tej krwi. W tej chwili nie musimy przelewać krwi tak w boju, w walce, tylko możemy pójść do krwiobusa i w szczytnym celu właśnie oddać to, żeby pomóc drugiemu człowiekowi.
A teraz to, na co czekaliście przez cały czas, czyli relacje z koncertu w ramach akcji Witaj na UW. Jakie rady mają starsi koledzy dla naszych świeżaków, sprawdziła Ola Rutkowska.
12 października klubem Proxima i sercem świeżaków zawładnęli Łona i Weber. Koncert stał się świetną okazją, by obudzić świeżakowe wspomnienia.
Wiesz co, jak byłem pierwszakiem na przykład, to jest dosyć wstydliwe, ale na przykład wdrapałem się na bramę UW. I pamiętam tylko wielkiego Maglite'a i latarkę, która świeci w moje oczy i gościa, który mówi zejdź.
Fajna energia, bardzo pozytywna i też, no tak jak mówię, to był taki klimat imprezy, wyjścia wspólne, spotkania, a studia były tylko w czasie sesji. To było chyba fajne. Potem było coraz gorzej.
Otrzęsiny, pierwsze akcje, potem mąka, kurde, wylewanie piwa, kurde, różne rzeczy, ale to są fajne rzeczy młode, które zostają naprawdę na całe życie.
Nie zabrakło też złotych rad od ex-świeżaków.
Chodzi o to, aby w tym pierwszym roku nie przejmować się tym, że profesorowie źle oceniają, że coś tam nie jest się akceptowanym w środowisku.
Studia to jest przygoda i trzeba je dobrze przeżyć.
Dajcie z siebie po prostu wszystko. Twórzcie tak naprawdę, realizujcie się, jeżeli macie jakiś pogląd, który tak naprawdę ma na rzeczy pomoc drugiemu człowiekowi, bo na tym polega życie.
Hip-hopowego koncertu relacje kończąc.
Elo świeżaki! No!
A teraz rozwiązanie zagadki z poprzedniego tygodnia. Pytaliśmy Was, w którym roku został założony Uniwersytet Warszawski. Poprawna odpowiedź to 1816 rok. Teraz rozlosujemy zaproszenia do kina Atlantic. Pierwszą osobą, która wygrywa w naszym konkursie, jest Rafał Zabiński. Druga osoba, która wygrywa u nas zaproszenie do kina Atlantic, jest Kasia Kowal. Trzecia osoba, która wygrywa zaproszenie, Ewa Pruchniewicz. Wszystkim gratulujemy. Informacje o odbiorze nagród otrzymacie na maila. A teraz kolejna zagadka. W którym roku został oddany do użytku nowy budynek Biblioteki Uniwersyteckiej? Odpowiedzi wysyłajcie na świeżak@uniwerek.tv.